Zaczynamy nasze dzisiejsze omówienie materiałów. Mamy tutaj y, zapiski z rozmowy o strategii online, konkretnie dla salonu masażu tajskiego.
Mhm.
Wygląda na to, że dwie masażystki, Nut i Prachum, no pełne entuzjazmu, chcą mocno wejść w internet.
Tak, energia jest.
Ale ich znajomy Michał, który ogarnia technologię, no trochę studzi ich zapał. Chcemy zrozumieć, dlaczego w tym cyfrowym świecie czasem mniej, no naprawdę znaczy więcej. Okej, rozpakujmy to.
Właśnie tak. Te źródła pokazują takie, powiedziałabym, klasyczne wyzwanie. Jak pogodzić tę twórczą energię, mnóstwo pomysłów z takimi, wiesz, technicznymi realiami obecności w sieci.
Żeby to działało, tak? Żeby klientów przyciągnąć.
Dokładnie. I fascynujące jest popatrzeć, jak ten Michał próbuje im to wytłumaczyć, jak nawiguje w tej sytuacji.
No dobrze. To zacznijmy od pomysłów dziewczyn. Nut i Prachum wpadają na pomysł nowej strony na Facebooku. I to jakiej? Różowej z brokatem.
O tak.
A może nawet myślą o kolejnej stronie internetowej, bo e, znalazły jakieś tanie domeny. Brzmi jak taka prawdziwa burza mózgów, kreatywna eksplozja.
Energia ewidentnie jest, kreatywność też, ale Michał, no cóż, szybko sprowadza je na ziemię.
Czyli hamuje?
Trochę tak. Podkreśla, że chociaż masaż, jakość usługi jest absolutnie kluczowa, to w internecie pierwsze wrażenie robi się, no, błyskawicznie. Mówi o jakichś trzech sekundach.
Trzy sekundy to mało.
Bardzo mało. I tłumaczy, że posiadanie wielu profili, różnych stron, jeśli one nie są spójne, może wyglądać chaotycznie. Użył takiego porównania, że to jak gubienie się w dżungli.
Obrazowe. Czyli chodzi o spójność. Żeby wszędzie wyglądało to podobnie, profesjonalnie?
Dokładnie o to. O taką spójną tożsamość cyfrową, żeby klient wchodząc na stronę, na Facebooka, na Instagrama, od razu wiedział, że to ten sam salon, ten sam poziom.
Okej. Michał używa też innej, ciekawej analogii. Mówi o Google jako o mistrzu zen internetu. Trochę to y, tajemnicze, jak na algorytm, nie sądzisz?
Ha, może trochę. Ale ta metafora, wiesz, ona dobrze oddaje, na czym Google się skupia.
To znaczy?
To znaczy, że algorytmy Google oceniają strony bardzo technicznie. Patrzą na szybkość ładowania, na jakość zdjęć, czy nie są za duże, czy są odpowiednie.
Mhm.
Patrzą na oryginalność treści, czy linki są uporządkowane, czy nie ma chaosu. Google ceni te techniczne aspekty, bo no, szybka, klarowna strona to po prostu lepsze doświadczenie dla użytkownika.
A Google chce, żeby użytkownik był zadowolony.
Dokładnie. I stąd potem wyższa pozycja w wynikach wyszukiwania.
Michał się obawia, że cała jego praca nad optymalizacją tej strony nutmas kropka p l, on tam wspomina o zarwanych nocach, o teście PageSpeed Insights.
A co to jest ten PageSpeed Insights?
To jest narzędzie od Google, które mierzy, jak szybko strona się ładuje na różnych urządzeniach. I on mówi, że prawie dobił tam do setki, czyli do idealnego wyniku.
Wow, to sporo pracy.
No właśnie. I on się boi, że ta praca może pójść na marne przez takie chaotyczne działania. Jakieś przypadkowe filmiki na Facebooku, kopiowanie tekstów z innych blogów. Google to może potraktować negatywnie, jako sygnał niskiej jakości albo bałaganu.
Czyli zamiast tworzyć więcej i więcej, wprowadzając potencjalnie bałagan, Michał sugeruje jedno, ale za to dopracowane. Takie centrum dowodzenia.
Można tak powiedzieć.
Ale czy takie centralne zarządzanie, wiesz, nie zabije tej spontaniczności dziewczyn, bo w social mediach ona też jest ważna, prawda?
To jest bardzo dobre pytanie i wydaje mi się, że Michał to przewiduje. Jego propozycja jest jasna. Jedna dobrze zoptymalizowana strona nutmas kropka p l, jeden oficjalny fanpage na Facebooku, jeden profil na Instagramie i jeden kanał YouTube, który on będzie prowadził.
Okej. Czyli wszystko pod kontrolą.
Kluczowy jest przepływ pracy. Wszystkie nowe materiały, zdjęcia, filmy, pomysły najpierw trafiają do niego, on je optymalizuje technicznie, dba o spójność, dopiero potem publikacja i można je szeroko udostępniać.
A co z tą spontanicznością?
I tu jest ciekawe rozwiązanie. Na tę potrzebę spontaniczności, na te luźniejsze treści, on proponuje TikToka.
A, czyli osobna platforma.
Tak, jako taka oddzielna przestrzeń na śmieszne pozy masażu, może gotowanie tajskich zup, jakieś zabawne filtry ze słoniami. To jest oddzielone od tej głównej, profesjonalnej komunikacji.
Rozumiem. I wygląda na to, że Nut i Prachum ostatecznie to łapią. Podoba mi się ich porównanie Google do szefa, który pilnuje porządku.
Tak, to trafne porównanie w tym kontekście.
Zdaje się, że finalnie zgadzają się skupić na masażu, czyli na tym, co robią najlepiej, prawda? A internetową strategię zostawiają Michałowi.
Tak, i to porozumienie, ten podział zadań zgodnie z kompetencjami wydaje się tutaj kluczowy dla powodzenia.
No dobrze, czyli można odnieść wrażenie, że w tym przypadku, w tej historii, kluczem do sukcesu online nie jest ilość działań, ale ich jakość, spójność, techniczne dopracowanie.
Zdecydowanie.
Skoncentrowana strategia wydaje się po prostu bardziej efektywna niż takie, no, rozpraszanie energii na wiele różnych frontów.
Dokładnie tak. Te materiały świetnie to ilustrują. I to nas prowadzi do takiego, myślę, interesującego pytania, które wykracza poza ten konkretny salon masażu.
Mianowicie?
Mianowicie, Jak, niezależnie od branży, w której działamy, znaleźć ten złoty środek, tę równowagę między autentyczną, spontaniczną kreatywnością w komunikacji online, która jest potrzebna, a tym strategicznym planowaniem i, no, techniczną dyscypliną, której wymaga dzisiejszy internet.
Czyli jak być kreatywnym, ale jednocześnie zdyscyplinowanym technicznie.
Tak, coś do przemyślenia dla słuchaczy na podstawie tej dzisiejszej dyskusji.